Tepaj, zaprowadzę cię.
I need to eat.
No. Naprawdę nie trafiłem w kolesia po prostu, kurwa. Ej, dwóch kolesi chce mnie lać.
Tepaj mnie, tepaj. Zaakceptuj szybko.
Co za goście, ty.
Teraz tepaj.
Dobra, jeden leży.
Tepnij mnie, bo tam jeszcze zginiesz.
No nie, nie mogę, stary, bo się napierdalam z nim, to wiesz.
Odbiegnij kawałek i szybko wpisz TPA.
Nie, bo on tak właśnie robi. Dobra, drugi też leży. Uuu, mam go teraz, mogę, no.
Zaakceptuj.
Ale walka wręcz. Ty, nie ma, piszę jeszcze raz wyślę, no.
Jeszcze raz, no już.
Mam. Co prawda zjebałem trochę, bo już mogłem jednego na początku walnąć. Ty, oni tu... Ile rzeczy tu mają, ty, ukształtowane żelazo se robili. Biedne chłopaki, no chuj tam wszystko wezmę. Ej, to ty tu biegasz koło mnie, rozumiem?
Nie. Już.
Ej, to oni tu są, pa! Wal go!
No to bambiki, patrz, oni nic nie mają.
No wiem, ale tu jest jeden, pa.
Nie będę marnowała ammo na to już.
Dobra, zabiłem tego. Ej, ktoś mnie tu chce lać. Czy to ty jego lejesz?
Ja jego.
Aha. Dawaj ich, kurwo.
Dobra, pompa, nie będę się bawił z nim. Odsuń się.
Pompą jedną i chuj, spodnie wypadły. Ha, ale walka, kurwa, z bambikami, ty. Ty, oni gdzieś tu muszą mieć totem, skoro się respią. A tamten co miał, ty jeszcze sprawdźmy.
A tu żelazo mają jeszcze.
Ten kamień miał też wezmę, będzie Aplaska budował. No, żelazo weź. Dobra, idziemy? To my idziemy do domu, nie? I tam już nie mam strzał. No walka niezła była z nimi, ci powiem, ty.
Bo ty blisko jesteś do mnie, chodź.
Ej, zbieraj, bo oni tu jeszcze rzeczy jakieś mają, wiesz.
Ty patrz, ile ma surowców mieli.
No.
Jest tak kamienia, jest tak drewna.
Oni właśnie mi się wydaje, że wiesz, że wszystko przygotowywali na ten, nie? Kamień tu. Wezmę sobie dzidę. Dlatego tak walczyli, nie? Dobra, idziemy. Halo, halo, witam was serdecznie. Jest ze mną Aplaska i Księciunio.
A witam, witam.
A tu na czacie, zobaczcie, ktoś chce, żeby Aplaska im obciągnął, a my powiedzieliśmy, że Aplaska tylko nam obciąga, bo tylko nam.
Dobra, Księciu, masz jakieś strzały jeszcze? Z 10, 15?
I robimy C4 i idziemy zaraz do nich, tak?
No.
I pogadamy.
Dzięki.
Ej, ile na zwykły placek? 20 tego, aha.
Dobra, pytanie, gdzie jest zielone?
I na czerwonym.
Nie wiem.
Na czerwonej pustyni?
Tak, jest skład, można pojechać.
Ej, to ja mogę jechać, jak coś.
Jakiego ty masz kilofa teraz?
Ja czerwonego.
Ja zielony. Chcesz zielony?
Nie, spoko, bo coś i tak pewnie mnie zabije.
Szybciej zbijesz to.
No to dobra, no.
Tu masz.
No czekaj, ja cię z bazy wypuszczę, Bardoszu.
To masz czerwone. Mam na Ej, tylko do...
Ty wiesz, jak trafić?
No właśnie, może mi kompas, wiesz, daj. Na pustynię to ja wiem, ale z powrotem, jak czekaj,
O, drzwi dodałeś.
Mhm.
kompas jeszcze zrobię. Co do kompasu to?
No i dobrze zrobiłem.
O, coś od ciebie chcą, Bartek.
No.
A nic sobie.
Ale nie strzelać teraz.
A wiesz, dlaczego oni się tam budują, Bardoszuk, w tym miejscu dokładnie?
Nie strzelaj w niego. Cześć,
Bo widzieli na odcinku, gdzie mamy bazę.
Siemanko, jak tam?
A, dobrze życie płynie.
To spoko.
Ej, a to twój kolega? Ej, to.
Tak, tak, bo my gramy razem.
Oj, Barto.
No, on bardzo fajny jest. Ej, Miko, to ja ciebie zabiłem?
Muszę przyznać, że jak to jest twój kolega, to nie umiesz strzelać z pompy.
Tak.
No czasami nie.
No ja też nie, bo ta pompa ostatnio jest zjebana w ogóle.
Bo trochę słabo ci to idzie.
No, mi idzie lepiej zamki.
<laughs>
No.
Narobiłem ammo do karabinu, dam do skrzynki.
Dobra, my idziemy, pewnie dzisiaj się wbijemy do was, nie?
Ej, nie, nie, spokojnie.
I po co ich ostrzegasz?
Nie denerwuj się.
Nie, nie, się nie denerwuję.
Dobrze.
Uciekamy! Spierdalamy szybko, spierdalamy, zabiłem go! <laughs> Zabiłem go! <laughs> Zaraz ich tu kurwa powyjaśniam. Kurwa nam.
A, dobra.
Dostał. Dostał.
Ty morderze, masz snajpę.
O kurwa.
Dlaczego kład nie jest schowany?
Pa!
Jest.
Bardoszuk miał jechać.
Dawajcie, jedziemy z nimi.
To idziemy. No
Ej, drzwi otwarte, chodźcie! No wskakuj!
dobra,
Biegnę tam.
nie
Wskakuj, kurwa! Ej, jak zginęłem, kurwa, jak wskakiwałem, jak?
Ej, bo tu jest dwóch typów.
Jak mogłem, to... No, bierz... Ej, z tyłu uważaj! Jak mogłem zginąć? A ja tam podejdę pod rzeczy, osłonię
Tylko bomba się nie wyleciała.
W bazie mamy ponad 100 ammo.
ciebie. Do czego?
Do karabinu, bo porobiłem.
A jak tam się da wejść? Z drugiej strony.
Tylko tędy.
Obiegają nas! Ej, dwóch typów czerwonych! Spierdalamy.
Gdzie? Gdzie?
Od boku.
Spokojnie, do jednego biegnę z tyłu. Strzelaj się z nim.
Uważaj.
Jednego obiegam ja. Leży.
Oni też biegają.
No to ja, Co ty robisz, Bartoszuk?
Leży. Leży.
To ja.
Zabijcie.
O kurwa, no bo krzyczał, że z czerwonych, sorry. A my nie mieliśmy czerwonych wcześniej, nie?
No, nie nazbieraj sobie.
Sorry, kurwa, kumplu.
Dobra, spierdalamy, spierdalamy.
Czemu?
Ej, dobra, zbierzcie mnie, ja ze dwu na kolację.
Mam, tu zebrałem 200 ammo do karabinu.
Dostał heada, kurwa, leży.
Ej, tam z rajdem poczekajcie, nie? Ja ze dwu.
Ściera, ty.
Kto to zbiegał z góry?
Nie wiem.
To ja, to ja. A jest następny. Ej, ile razy mam ich zabijać, kurwa?
Nie wiem, ja bym uciekał, bo zaraz będziemy przestępcami.
Dobra, idziemy, nie opłaca się.
No, idziemy, wracamy, no.
To strzały wylatuje i jeszcze tam ci
A ja jeszcze tutaj tylko popatrzę sobie, co tu leży.
Dobra.
Amunicja, amunicja, dobra.
Ej, ale tych w czerwonych to było piękne.
Gdzie? Ej, mam twoją czerwoną kurtkę.
To właśnie.
Ej, sorry, że cię zabiłem, ja naprawdę myślałem, że to kurwa, bo ten krzyknął, że w czerwonych, nie?
Ej, ale tam dwóch było, kto tam był jeszcze?
No, to co?
To załóż na siebie, Bartosz. Załóż na siebie tą czerwoną akcję, żeby ci nie wypadło. Jak się zrobiłem.
I tak mi A no tak.
A ja tego Punishera zabiłem, bardoszuk, co się do ciebie zgłaszał.
Tak?
No, Punishera zarypałem. Jeden był w czerwonych i był ten Punisher.
A. No to pewnie właśnie to ja idę, to ja. To ten, no to tak, no i ten, i nie będzie nikt tu nam wyzywał aplaski, a jeszcze, no trochę tak, no tam trzy razy jak już zabiłem ich pod rząd, to nie nagrałem akurat tego.
Dobra. Nagrywałeś? Nagrywałeś.
No ale mniejsza z tym, tylko że ja mam czerwony na maksa, kurwa.
Ja też.
Chodź tam pokażemy.
Ale pompa jest zajebista, ładnie tego heada przycelowałem o te.
Zebrałem ci 15 ammo do pompy, 200 do pistoletu, 5 do M-ki i 100 do karabinu.
No i tak, moi drodzy, daliśmy radę, tak?
No także na plus.
Ty, a ja zamknąłem tam drzwi? Tak.
Ja sobie wezmę parę tego do...
Mam 20.
Jak przyszli, kurwa.
Halo, gdzie? Nie strzelać, nie strzelać, porozmawiamy najpierw.
Stój, stój, Miko, nie strzelaj, ej!
Nie strzelać!
Miko, nie strzelaj.
Halo, co tam pany?
Owrąg.
Siemanko. Ale wy uzbrojone, kurwa!
Człowieku.
No, schowaj ta broń, proszę.
Co mają?
Ej, co tam słychać u was, pany?
Schowajcie broń, ej.
Nie widzę was tak za dobrze, waszych ników, ale to chyba ci ten Miko, co byliśmy, ta? Staszek, widzę. Ty, Niko, nie celuj do mnie, dobra? Nie celuj.
Nie denerwuj się.
Nie celuj, Niko. Nie.
Dobra, ej, Miko, zamknij się, mam sprawę z Punisherem do was.
Do mnie, no.
No.
Jak jakiś rajdzik wspólny czy coś, jakbyście planowali, to my mamy deto, możemy się podzielić z wami.
My mamy dwa.
Mamy dwa. No, a jest coś fajnego, jakaś chałupa taka wielka?
Nie,
No
Jeszcze tutaj nie wiem, ale na zimie trochę jest, na czerwonej, nie?
To wiemy, o tym wiemy.
Ej, to co, zrobimy wspólny rajd, nie? 1C4 więcej będzie.
trzeba się dogadać.
Nie wiem, czy się opłaca.
Daj owrąg.
Ja się...
A to podzielimy tak, że 30...
Bo
Tak?
Dobra, to my spadamy.
Myślisz, że się tak podzielą?
No, to nie wiadomo.
Myślę, że nas ten.
Ej, to spoko, to jak coś to damy znać na tym, dobra?
Ale myślisz, że...
Bo my jeszcze mamy jedną misję do wykonania.
Daj owrąg.
Dobra, spoko, spoko.
A ten Miko, a ten Miko strasznie nerwowy taki trochę, nie?
Bardoszuk, wiesz, jak to się skończy?
Ty.
A to on nie z nami.
No,
On nie z nami, to można go
Aha.
to mój kolega.
pizgać.
No, to tam Prozac niech se kupi, ewentualnie wibrator, banana w tyłek czy coś.
To mój... Okej.
No tak.
No,
Poradzę.
Ej, a to jest twój kolega Staszek?
no.
Tak.
Staszek, no to mój widz, no to zostawcie, no.
No, jestem twoim.
Nie zabijaj
Lubię cię.
I bez majtek on chodzi.
tego, no. No bez majtek chodzi, no bo Staszek lubi.
Czemu?
Zresztą jakbyś mieszkał z takim gościem, jak Staszek mieszka, też byś latał bez majtek, nie?
No.
No tak.
No wiesz co oni tam robią?
Bieda w kraju.
Ja tam chodziłem pod domem, stary. On każe mu klękać, coś tam wkładać, wyciągać, wkładać, fuj.
Jezu.
Bleh.
Ja to mi się bał.
Dam dla Staszka owrąga.
Dobra, Staszek chcesz.
Stachu, zjedz owrąga tam rzuciłem, Stachu, wyglądasz na biednego.
Aport, aport, Stachu, aport.
Stachu! Nara. <laughs>
<laughs> Dobra. Dobra.
Dobra, tak coś to odejść zrobimy.
Ale teraz Stachu już najedzony, jak coś damy znać, panowie, na czacie, dobra?
To jak coś, to będziemy.
Spoko, spoko, spoko.
No, dziękujeczka, trzymajcie się.
Chcecie Kinder niespodziankę?
O co tu chodzi? Staszek! Staszek, on cię zabije! Nie, nie strzelaj, nie strzelaj.
Ale to co ty Kinder?
Jesteś?
No.
Nie możemy tak do nich strzelać, kurwa.
A dlaczego nie?
No w sumie.
Tepajcie się.
Dobra.
Jeden dom tylko jest na pustyni.
TPR, czekaj, jak ty masz ten?
Spacja i sobie napisz mój nick.
A jaki twój nick?
Trzy spacje musisz napisać.
3 spacje?
No, jak masz TPR, spacja i trzy spacje i dopiero mój nick. Tak to zawsze.
A jaki twój nick?
Czekaj, jaki ty masz nick?
Księciuniu, to?
Macie.
Ja wysłałem.
No, mam.
Wystarczy ksie, jak wpiszesz 3 spacje i ksie.
Mhm.
Dobra.
Ej, no to nie, oni niech nie przychodzą tu, no bo naprawdę, kurwa, nie mamy tyle ammo.
No to zabudujemy zaraz murem na dole jeszcze i będziemy mieli...
A jak ktoś tam stoi, kurwa, z tym, to ty?
Zignoruj.
To ja, to ja.
Ej, to ty?
Ej, akceptuj, księciuniu.
Dobra.
Już.
O, już jestem, siema.
To jest...
Ej, no idzie te.
Więcej ich.
Tam są hangary, tam.
Dobra.
Ej, no czemu już nie akceptowałeś?
Tak nie.
No, nie.
No akceptowałem.
Nie mam żadnego TP, może nie moje.
No właśnie, no to jeszcze raz.
A jaka tutaj spora baza jest?
O, jesteś. No jesteś. Amber jest.
A mogę wejść.
Halo, halo, moi widzowie, mamy podobno problem.
O.
Jakieś skurczybyki wleźli nam do garażu, jeden totem opanowali, tak?
Jakieś dzieci.
Ale nie opanujecie 30 innych totemów. Dobra, idę na dół, porozmawiam sobie z nimi, zobaczę, co oni chcą tutaj od nas.
Przeszkadza mi.
Ej, to oni tam latają pod bazą?
Nie, teraz ja przyleciałem.
Aha.
Gdzie oni są?
Widzę to ten, co spadł. O kurwa, jak się świeci.
A i gdzie to można dojść? O tu?
Ale daleko jest ten meteor?
Bardoszuk?
Co?
Chcesz jeszcze meteoryt zobaczyć? Bo teraz jakiś lepszy dot będzie chyba.
A gdzie jest?
No, jestem naprzeciwko niego.
To ty jesteś tam na górze, tak?
No tam gdzieś się świeci, nie wiem.
O, ja widzę. Ej, ale ty masz mój karabin.
Halo, o co tu chodzi? Dobra,
Ale to jest nasz. Nie, to nie jest nasz. To jest nasz czy nie nasz?
dobra, zajebałem, kurwa. Jeden się zjebał, wystraszył.
Dzień dobry.
I zajebałem ich wszystkich, kurwa, nie ma co to jest.
Właśnie o to kurwa chodzi. Oni są w środku, mają tutaj...
Oni mają...
Oni mają odrodzenie, bardoszuk.
No to wstawaj i od razu walimy. I wchodzimy.
To ja mam tylko...
Bardoszuk ciota, ty.
No właśnie. No właśnie, wszystkich hejtu... Bo wiesz, bo mają tutaj bazę takie...
No.
Kurwa, pompy mają. Bardoszuk!
Co? Ja już jestem w środku.
Ale mi wypierdoliłeś pół ammo. Jeszcze jakbyś do środka wszedł i ich teraz wyjebał.
Nie, ja wziąłem.
Ej, gdzie ty jesteś z tym karabinem moim?
Ja.
Ja jestem tutaj, jedne drzwi są otwarte.
Gdzie?
Ty, dawajcie tu szybko
Ja jestem w tym.
Bartoszu.
do mnie, chodźcie. Tak?
Ja jestem w tym szefem.
Biegniemy.
Ej, dlaczego tak robicie, nam psujecie, tu nagrywać nie idzie ani nic. Panowie, no.
A teraz nagrywasz czy nie?
Nagraj na YouTube'a.
Nieładnie.
Nagraj na YouTube'a.
No to jak chcecie być na YouTube'a, to chodźcie tu i se pogadamy i będziecie, no.
Nagrywaj na...
A nie tak o... Psujecie nam trochę.
Nie.
I tam teraz...
No to wiesz co? No nie wiem.
Ej, weź daj ten karabin.
Nie no, no chodźcie sobie ten.
A, to nie ty.
Chodź tutaj do mnie, dam ci ammo.
<laughs> Ale wtedy nam wejdzie do totemu.
To nie wejdę do totemu, Jezu, i tak przecież to zrajdujemy dzisiaj, no bo to jest nasza baza, no.
Ja tam biegnę, bo i tak mi to ammo na razie, wiesz.
Chcecie pogadać? Ja już nagrywam, chodźcie, będziecie na YouTubie.
Ej, bo ja potrzebuję mojego karabinu.
Ej, ja mam ci amunicję, kurwa, chodź.
Zaczekaj.
Wiem, ty masz amunicję, ale ten...
Ja mam.
A przyjdziecie do mnie, pany, bo ja tu stoję, w jednych drzwiach stoję już u nich otwartych, zostały jeszcze
Gdzie ty jesteś, bo nie słyszę. Idę już.
To dobrze.
jedne.
Czekaj na drugi.
Zaraz tu przy...
Jestem tym, koło meteoryt.
A ja ciebie, Aplaska, zabiłem.
No tak, mówiłem o tym.
Przepraszam, ale bo strzelałem naprawdę do tamtego, sorry.
Spoko, ale wiesz, że ty zabiłeś trzech jednym strzałem tam, tym mnie.
No, no, trzech poszło tam jednym strzałem, no.
Ej, zielonym przepalonym ile stopni jest w kominku?
1200.
Aj, panowie, to jak się dogadamy jakoś, czy nie?
A może spytaj się, czy chcą się poopalać.
Ej, zrób jedno C4, dawaj, pierdolniemy na drzwi.
Właśnie mamy, ale to właśnie nie chcemy. Chcemy się do nich wbić, bo oni prędzej czy później otworzą drzwi. Są dzieci.
Aha.
A najwyżej pójdą spać i wtedy się wbijemy. To Amber...
Halo, halo, to jak się dogadamy, pany? Czy jak tam?
Poczekaj, ja już tam idę.
No
Nie ma dzieci w domu.
Ej, to się dogadamy czy nie? Będziemy jakoś żyć w zgodzie? No.
Bardoszuk, ja bym ci radził się odsunąć.
Czemu? Plantujesz?
A brak ubrań do budowy? A tutaj nie mam. Bo podkręcę temperaturę.
Aha, to podkręcaj, podkręcaj im. Dobrze, <laughs> aha, pięknie to robisz. Będą przy...
Kurwa, jak Żydy teraz.
Da. <laughs> Co za goście, no kurwa, jakiś pierdolnik mały nam tu kurwa wybudowali.
<laughs> No właśnie.
Ale czemu tego nie zaklejmowałeś?
Wiesz co, to jest jedyny claim, który byłem pewny, że jest.
Cześć. Halo, co?
No to ja.
Ale kto ja?
<laughs> A się fajtu.
Ręce do góry, ręce do góry! Odłóż broń, odłóż broń.
A to nie jest od nas?
Nie.
Ty.
Ej, dlaczego ty...
Nagrywasz?
No, dlaczego tak... Ej, tam, dlaczego tak robicie nam tutaj się wbijacie, co? Chodź nam, otwórz drzwi, bądź w porządku, chodź.
Jestem.
Otwórz nam drzwi, my tam wejdziemy. Słyszysz? Chodź. Ej, chodź.
Na odcinku będziesz.
Na odcinku będziesz, otwórz drzwi.
Na YouTubach.
Chodź i powiedz...
Czekaj chwilę.
Chodź, powiedz, że ja cię szantażowałem, chodź. Słyszysz? Ej. Kumplu.
No, no, no.
Idź, otwórz drzwi tam. Idź.
Ej, to najpierw zielone, <laughs> czemuś się...
Chodź, chodź, szybko.
Ja szukacie może kogoś do gry?
Czegoś...
Tak, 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 ale chodź.
Ale chociaż się...
Będziesz z nami grał, ale musisz nam otworzyć tamte drzwi. Dawaj. Chodź,
Tylko że tu jest zielone, tu jest zielone.
Czekaj, śpiewam i
wyjmij to, aplaska.
Ile tego zielonego wziąłeś?
Jedno.
Wyjmij to szybko, aplaska.
Już się kończy.
Poczekaj.
Już się kończy.
Ej, kolego, ale im tam nic nie mów. Ej, wjeżdżamy tam zaraz, on nam otworzy.
Usunąłem znajomy.
Otwórz drzwi, otwórz szybko. No.
Mam autoryzację. Łupiemy!
No znaleźć
I oj ty, i po kurwa, po bazie.
<laughs>
Patrz, co jest napisane na bok. Widzisz, co było napisane?
Idź od razu, stawiaj nasz totem, stawiaj nasz totem od razu.
Chodź tu z totemem. Chodź tu z totemem.
Dawaj totem szybko. Ej, kolego, stój tu, stój tu, ty będziesz sobie, chcesz ten ej, on może tutaj w tym domku mieszkać.
No.
Tylko trochę zły claim jest. Idę po totem szybko. Pilnujcie.
No, ej, będziesz u nas na odcinku, wiesz?
Jestem.
Nagrałeś?
Dobra.
Się cieszysz?
Pozdrawiam mamę, tatę, babcię.
Z kim wygadacie?
Spoko.
Z typem, który był od nich i kurwa ich zdradził.
<laughs> Ten nowy coś, nie?
No, ej, będziesz grał tutaj sobie z nami, dobra?
Daj mi mu full staffa za to.
Ale mogę?
Ale będziesz mieszkał w tym domku tam o.
Spoko.
No. To będziesz mieszkał.
Ej, dobra, szukam totemu. Szukam totemu.
Jakby
Dawaj szybko ten to... Ej, oni nam rozjebali tu trochę domu.
No co ty nie powiesz?
Ej. Nie stawiaj tam totemu, tam będzie nasz stał.
No dobra.
Tu jest jeden
Bo wiesz, bo
Ej,
totem.
to jest do naszego garażu, nie?
nie mogę znaleźć totemu, kurna.
No to zbuduj jakiś.
Tam, gdzie są wszystkie skrzynki, to takie sześć.